Nadeszła pora uwielbiana przez wszystkich alergików, których zresztą z roku na rok przybywa, a sama alergia uznawana jest za jedną z chorób cywilizacyjnych dwudziestego pierwszego wieku. Skąd się bierze alergia i czy można coś zrobić, żeby się jej pozbyć? Według Światowej Organizacji Alergii u nawet czterdziestu procent populacji świata występuje co najmniej jedno ze schorzeń alergicznych, a skala zjawiska zdecydowanie rośnie. Polskie Towarzystwo Alergologiczne szacuje, że alergia dotyka prawie połowę populacji Polaków, co oznacza, że nawet co drugi Polak może cierpieć na alergię. Alergia może być bezpośrednią przyczyną astmy. Według Światowej Organizacji Zdrowia na świecie choruje na astmę ponad dwieście trzydzieści pięć milionów osób, a rocznie umiera w związku z nią około czterysta tysięcy osób. Szacuje się, że w Polsce co najmniej cztery miliony ludzi to osoby chorujące na astmę. Dane wyraźnie pokazują, że na przestrzeni ostatnich kilku dekad liczba osób cierpiących na alergię na całym świecie znacznie wzrosła, a ten trend jest widoczny zarówno w przypadku alergii pokarmowych, jak i alergii wziewnych, takich jak astma czy alergie na pyłki. Według raportu American Academy of Allergy, Asthma and Immunology z dwa tysiące osiemnastego roku liczba dzieci z alergiami pokarmowymi w Stanach Zjednoczonych wzrosła o około pięćdziesiąt procent. Wydarzyło się to między rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym a dwa tysiące jedenastym. No, to nie może być tylko problem genetyczny. To musi być problem związany z rozwojem cywilizacyjnym, a w zasadzie wiemy już, że to jest jedna z chorób cywilizacyjnych dwudziestego pierwszego wieku. Wzrost liczby alergików może być spowodowany wieloma czynnikami, w tym zmianami w środowisku i w stylu życia. Wiele badań wskazuje na tak zwaną hipotezę higieny, która sugeruje, że zbyt czyste środowisko w dzieciństwie może przyczyniać się do rozwoju alergii, no, ponieważ układ immunologiczny wtedy nie ma okazji, jak prawidłowo reagować na potencjalne alergeny. Ale czy to rzeczywiście główna przyczyna? Z pewnością nie. Alergia to nadreaktywność układu odpornościowego na czynnik, który sam w sobie nie jest szkodliwy, ale może wywoływać reakcję alergiczną u niektórych osób. To, co wywołuje reakcję alergiczną, ten czynnik nazywamy alergenem. Co ważne, każdy alergik jest wrażliwy na sobie tylko odpowiedni zestaw alergenów. To znaczy, że na przykład osoba z alergią na kurz nie musi być nadwrażliwa również na orzeszki ziemne, na które z kolei silną alergię może mieć z kolei inna osoba. Alergeny generalnie możemy podzielić na te wziewne, czyli które dostają się do organizmu przez układ oddechowy, no a także na takie pokarmowe, czyli po prostu nadwrażliwość na składniki żywności. Są również alergeny kontaktowe i to są właśnie te, które działają bezpośrednio po zetknięciu się ze skórą, a także mogą być alergeny wstrzyknięte bezpośrednio do tkanek, takie jak na przykład jad owadów. No i alergenami mogą być oczywiście również leki. I jeszcze krótko o histaminie, która jest ważnym graczem w kontekście alergii. Histamina jest jednym z głównych mediatorów reakcji alergicznej i jest odpowiedzialna za wiele objawów alergii. Gdy alergen dostaje się do organizmu osoby uczulonej, dochodzi do kaskady zdarzeń, których szczegółów Wam oszczędzę, ale które ostatecznie prowadzą do uwolnienia histaminy i innych mediatorów reakcji alergicznej.
Histamina działa na różne narządy i tkanki w naszym organizmie, powodując typowe objawy alergii. Działa na naczynia krwionośne, powodując ich rozszerzenie i zwiększając ich przepuszczalność, co prowadzi na przykład do zaczerwienienia i obrzęku. Histamina działa również na nerwy, powodując swędzenie. W układzie oddechowym z kolei histamina może powodować skurcz mięśni gładkich oskrzeli, co prowadzi do objawów takich jak kaszel, kichanie i trudności w oddychaniu. Dlatego w leczeniu alergii są powszechnie stosowane leki przeciwhistaminowe, ponieważ blokują one działanie histaminy i pomagają zmniejszyć objawy alergii. W ostatnich latach mówi się też sporo o tak zwanej nietolerancji histaminy, czyli o sytuacji, kiedy masz objawy alergii, ale badania krwi tego nie pokazują. Więcej o tym mówiłam w innym odcinku, kliknij sobie tu w kartę, otwórz sobie odcinek do obejrzenia na później, a link zostawiam też w opisie do tego filmu. Objawów alergii jest cała masa. Jedna osoba od samego wąchania czy spożywania kilku wcześniej wspomnianych orzeszków ziemnych może mieć silny atak alergii. Inna na skutek pogłaskania kota zacznie mieć na przykład duszący kaszel. Są tacy z kolei, co mają niezłą wymówkę na sprzątanie, bo są alergikami na kurz, roztocza bądź różnego rodzaju detergenty. Zapach świeżo ściętej trawy? Jedni go uwielbiają, a dla innych to kolejny czynnik wyzwalający alergię. Może wydawać się to niesprawiedliwe. Dlaczego jedni mogą jeść dane produkty, mieć w domu futerkowe zwierzęta, jeść pyszne sery pleśniowe, czy z przyjemnością spacerować po parku wiosną, a inni w tych samych sytuacjach kończą z męczącymi objawami alergii. No a te objawy są różne i prowadzić mogą nawet do śmierci. Oczywiście bardzo rzadko, ale bywa i tak i dotyczy to zazwyczaj osób, które dotychczas nie wiedziały o swojej alergii, bądź które nagle zostały narażone na silny dla siebie alergen. W Polsce tak zwana anafilaksja co roku zdarza się u stu trzydziestu tysięcy osób, a około sto osób z tego powodu umiera. sto osób rocznie, no to bardzo dużo. Wynika to z tego, że anafilaksja często nie jest prawidłowo rozpoznawalna w odpowiednim momencie, ponieważ diagnoza w pierwszej fazie możliwa jest przede wszystkim na podstawie objawów, a działanie w tym kontekście powinno być szybkie. Wstrząs anafilaktyczny, zgodnie z definicją, jest gwałtowną, zagrażającą życiu reakcją organizmu spowodowaną nadwrażliwością na różne czynniki. Najczęściej taka sytuacja występuje u osób cierpiących na alergie pokarmowe, uczulonych na jad owadów błonkoskrzydłych, takich jak pszczoły, osy czy szerszenie, oraz u osób z alergią na niektóre leki. Do produktów spożywczych dających najsilniejsze objawy alergizujące zaliczamy właśnie wspomniane już orzeszki ziemne, ale też pszenicę, różnego rodzaju orzechy, owoce morza, mleko i jajka. Co powinno nas zaniepokoić? Pojawiające się po posiłku, podaniu leku czy użądleniu takie objawy jak pokrzywka, silny świąd całego ciała, napad kaszlu, obrzęk w gardle i obrzęk języka, a także duszność, świszczący oddech oraz silny spadek ciśnienia krwi. Osoby, które wiedzą, że są zagrożone wstrząsem anafilaktycznym, powinny mieć przy sobie adrenalinę we wstrzykiwaczu czy ampułkostrzykawce, ponieważ najskuteczniejszym sposobem wyjścia ze wstrząsu anafilaktycznego jest natychmiastowe podanie domięśniowo adrenaliny, po zaobserwowaniu już pierwszych objawów. Trzeba to zrobić szybko, ponieważ do wystąpienia niewydolności krążeniowo-oddechowej bezpośrednio już zagrażającej życiu w wyniku anafilaksji na pokarmy dochodzi w ciągu trzydziestu minut, w przypadku anafilaksji na jad dwunastu minut, a na leki jedynie pięciu minut. Jednak eksperci podkreślają, że odsetek skrajnych reakcji alergicznych jest tak mały, że nie powinno to być alertem dla każdej osoby z alergią, a właściwa i szybka reakcja na wystąpienie anafilaksji powoduje, że nawet tak ciężkie zdarzenie medyczne nie musi zagrażać życiu. No ale dobra, bo zaczęliśmy dość mocno, ale wróćmy do typowych objawów alergii o lżejszym nasileniu. Te klasyczne to alergiczny nieżyt nosa, astma oskrzelowa, atopowe zapalenie skóry, pokrzywka czy różnego rodzaju obrzęki. Ale dlaczego tylko niektórych to spotyka? Wielu alergików zadaje sobie pytanie, dlaczego? Dlaczego to właśnie ich spotkał ten męczący los?
Dlaczego?
Otóż jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie nie ma. Są jedynie spekulacje. Prawdopodobnie znaczenie ma wzrost higieny, o czym już wspominałam, a co spowodowało zubożenie naszej mikrobioty i większą wrażliwość naszego układu odpornościowego, nadwrażliwość, no ale również na pewno ma tu znaczenie nieprawidłowa dieta, nadmiar stresu, narażenie na toksyny środowiskowe, a nawet to, czy byliśmy karmieni piersią w dzieciństwie. Wszystko to nie jest obojętne i może mieć związek z nadreaktywnym układem odpornościowym. Żeby jeszcze bardziej podkreślić skomplikowane życie osób z alergią, wspomnę o alergii krzyżowej. Jakby tego było mało, że alergik jest nadwrażliwy na jakiś konkretny alergen, może on również reagować na alergen o podobnym składzie, z którym dotychczas nigdy nie miał do czynienia. Podam Ci przykład. Jeśli masz alergię na roztocza, jest duża szansa, że gdy pierwszy raz spróbujesz małże, krewetki lub skorupiaki, twój organizm rozpozna je od razu jako alergen. Mimo że wcześniej nie miał z takimi produktami styczności i teoretycznie nie mógł wykształcić na nie reakcji obronnej w formie alergii. Inny przykład, osoba uczulona na pyłki traw może być nadwrażliwa na rośliny strączkowe, soję, orzeszki ziemne, zboża czy ziemniaki. A dla alergika reagującego na pyłki krzewów i drzew wcześniej kwitnących, alergenami mogą okazać się również pomidory, orzechy czy anyż. Oczywiście są to przykłady, a każdy alergik może się różnić reakcjami krzyżowymi na dane produkty. Jesteśmy w końcu różni, a alergia, jak już wcześniej wspominałam, jest zaburzeniem wieloczynnikowym i nie ma tu zero-jedynkowych odpowiedzi w kontekście ogólnym. Każdy alergik powinien swój przypadek omówić z lekarzem, a dokładnie z alergologiem oraz uważnie obserwować, kiedy alergia się nasila i z jakimi zmianami w diecie czy w stylu życia tej osoby mogło mieć to związek. Pozostaje zatem pytanie, co możemy zrobić, żeby zminimalizować objawy alergii? Oczywiście jedno to leki antyhistaminowe i te zmniejszające reaktywność układu odpornościowego, no ale takie leki zazwyczaj nie powinny być przyjmowane na stałe, tylko w okresie, gdy alergia jest nasilona. No choć tu oczywiście wszystko zależy od rodzaju alergii, a ostateczną decyzję zawsze podejmuje lekarz. No i najlepiej na stałe pozbyć się alergenów z otoczenia alergika, aby nie dolewać przysłowiowej oliwy do ognia. No ale możemy też trochę zrobić z perspektywy stylu życia, w tym z mojego obszaru diety i suplementacji, aby spróbować załagodzić tę sytuację. To, co nauka potwierdza, to fakt, że niemałe znaczenie dla prawidłowej pracy układu odpornościowego stan naszej mikrobioty jelit. Warto zatem dbać o te nasze mikroorganizmy zamieszkujące jelita, na przykład poprzez zdrowe, nisko przetworzone jedzenie, które będzie sprzyjało utrzymywaniu mikrobioty jelit w równowadze oraz jednocześnie unikać sytuacji, które stan mikrobioty mogą pogarszać, jak chociażby spożywanie alkoholu, mocno przetworzonych produktów czy też przewlekłego stresu. Dodatkowe wsparcie mikrobioty mogą pomóc osiągnąć probiotyki, czyli przyjmowane doustnie wyselekcjonowane kultury bakterii lub drożdży, których zadaniem jest korzystne dla zdrowia działanie w naszym przewodzie pokarmowym poprzez immunomodulację oraz zachowanie prawidłowej flory fizjologicznej. Niektóre badania sugerują, że probiotyki mogą pomóc zmniejszyć objawy alergii. Warto tu jednak pamiętać, że probiotyk powinien być dobierany indywidualnie, gdyż w niektórych zaburzeniach zdrowotnych niektóre szczepy bakterii są niewskazane, a inne wręcz pożądane. Inne składniki diety bądź suplementacji, na które warto zwrócić uwagę w tym kontekście, to kwasy tłuszczowe omega trzy, w tym kwas E P A i kwas D H A. Są to rodzaje kwasów tłuszczowych omega trzy, które mogą pomóc zmniejszyć stan zapalny i objawy alergii. Co ciekawe, sprawdzić się tu może witamina C. Ważną właściwością kwasu askorbinowego jest również znaczący wpływ na pracę układu odpornościowego, w tym między innymi na hamowanie nadmiernej reakcji przeciwzapalnej, a także na zwiększenie tolerancji na alergeny napływające z zewnątrz. Tak więc niedobór witaminy C może mieć związek z osłabieniem pracy układu odpornościowego, tym samym zwiększając ryzyko powstania alergii. Witaminę C znajdziesz między innymi w wielu sezonowych warzywach i owocach. Inny składnik odżywczy, którego rola w kontekście alergii jest coraz częściej podkreślana, to kwercetyna. Ze wszystkich przebadanych bioflawonoidów to kwercetyna ma najpotężniejsze działanie. Utrudnia ona produkcję i uwalnianie wcześniej już wspomnianej histaminy oraz innych czynników alergizujących i zapalnych. Kwercetyna poza tym tworzy świetny team z witaminą C, podbijając jej działanie. Dlatego też przy suplementacji kwercetyną warto dodawać tą witaminę C. Inne badania sugerują również, że niski poziom witaminy D z kolei może być związany z nasileniem objawów alergii. No a wiadomo, że witaminę D powinniśmy regularnie, to znaczy raz do roku przynajmniej, kontrolować, to znaczy jej poziom oraz suplementować w okresie jesienno-zimowym, a czasem nawet całym rokiem. No i nie mogę tu nie podkreślić roli snu. Badania wykazały, że długotrwały niedobór snu może osłabiać układ odpornościowy, co może prowadzić do zwiększenia podatności na różne choroby, w tym nasilać alergię. Gdy jesteśmy niewyspani, nasz układ odpornościowy może być nadreaktywny na alergeny, co z kolei będzie prowadzić do nasilenia objawów alergii. No i tak na przykład badanie opublikowane w dwa tysiące dziewiętnastym roku wykazało, że niedobór snu był powiązany z nasileniem objawów alergii u osób z alergicznym zapaleniem błony śluzowej nosa. Z kolei w innym badaniu wykazano, że krótkotrwały niedobór snu prowadzi do zmniejszenia funkcji barierowych skóry, co może prowadzić do zwiększenia objawów alergii skórnych. Te i inne badania sugerują, że zdrowy sen jest kluczowy dla utrzymania prawidłowej funkcji układu odpornościowego i może pomóc w łagodzeniu objawów alergii. Nie ma więc wątpliwości, że właściwe zarządzanie stresem i utrzymanie zdrowych nawyków w kontekście dobrej jakości snu mogą pomóc w zmniejszaniu objawów alergii.
Tak jak każdy alergik jest inny, tak sposobów radzenia sobie z alergią również jest wiele. Jedno jest pewne, jeśli jesteś alergikiem, to poza oczywistym usunięciem z życia alergenów, o ile tylko to możliwe, no to warto, abyś wspierał organizm od każdej strony. Zdrowa dieta z ewentualnym wykluczeniem na czas okresu alergicznego produktów działających krzyżowo z Twoją alergią, no a poza tym wspierająca i dobrej jakości suplementacja, lekka aktywność fizyczna, dobry sen i redukcja stresu na tyle, na ile to możliwe. Jeśli zadziałasz holistycznie, jest duża szansa, że tym razem objawy alergii będą dużo mniej uporczywe. Daj znać w komentarzu, czy udało Ci się poradzić z objawami alergii, a jeśli tak, to co na to wpłynęło. A jeśli nie masz takiego doświadczenia, to po prostu zostaw w komentarzu słowo a psik. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me.